Cztery wskazówki, które pozwolą Ci skończyć z napadowym objadaniem się. Jedz elastycznie. Aby jedzenie było satysfakcjonujące, powinnyśmy zaczynać je od myśli, na co mam ochotę. Wykluczenia i zakazy tylko potęgują napady. Aby zadbać o odpowiednie zbilansowanie posiłku, staraj się, aby zawierał białko, błonnik i zdrowe tłuszcze. Jedz regularnie. Planuj posiłek lub przekąskę co 3-4 godziny. To pozwoli Twoim sygnałom głodu na odbudowanie się. Natomiast kiedy pozwalasz głodowi narastać do niekomfortowego poziomu, nie będziesz w stanie opanować się wokół jedzenia. Zapisuj swoje przemyślenia. Monitorowanie zachowań żywieniowych, myśli i uczuć pozwoli lepiej zrozumieć, a następnie stopniowo zmienić zachowania powodujące napady. Wyrzuć wagę. Regularne ważenie i nadmierna koncentracja na wadze pogarsza problem z własnym ciałem, napadami oraz buduje chęć powrotu do restrykcyjnej diety. A jeśli interesuje Cię podobna tematyka, zapraszam na mój profil.